No i zaczynamy rozgryweczkę. Powiem wam, że ten nowy interfejs bardzo przypomina mi War Thundera, nawet można powiedzieć za bardzo. No ale cóż, skoro balans 2.0 to balans 2.0. Chciałbym zauważyć, że na początku mamy tutaj do wyboru Leoparda 2.5, helikopter GM64, na który musimy najpierw nastukać troszkę chyba obrażeń i jakieś działko przeciwlotnicze. No to powiem wam, że twórcy tutaj się naprawdę postarali. Wow! Modele czołgów chyba też są poprawione. Z automatu mają jakiś ciekawy kamuflaż, nie są od razu szare. No wygląda wam, powiem wam, no naprawdę, naprawdę nieźle. Co my tu mamy? T90A. Zerknijmy sobie z bliska. Wow! Wam poprawiona na pewno fizyka jest. No, te pojazdy zostawiają jakieś takie bardziej wyraźne ślady w stosunku do tego, co było wcześniej. W ogóle chyba tutaj mamy dostępne w tej chwili na tym serwerze testowym coś a la globalne operacje. Mamy punkty do zajęcia. A, spudłowaliśmy. Wow, można strzelać z karabinków! Czat! Dostał! Zobaczmy tą artylerię. No to jest dokładnie tak jak w War Thunderze. Czyli wybieramy cel i napierniczamy. Dostał! Fajnie. Jest kolejny. Pięknie! Wcale się nie dziwię, że wprowadzanie tego balansu trwało aż tyle. Ta gra w ogóle nie przypomina tego, co było. To jest po prostu całkiem nowy produkt. Dostał! Płoń, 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 płoń. Poprawiono z tego, co widzę, mocno weak spoty są dużo większe, tak jak zapowiadali. Łatwiej trafić. O, nie przestrzeliliśmy tym razem. Uszkodzony, zaraz, zaraz gdzieś tutaj powinien mieć załogę, teoretycznie. Bum! Jest! Pięknie! Kolejny na liście, jedziemy dalej. Powiem wam, że jeśli tak ma wyglądać ta gra, to jestem jak najbardziej za. Jak najbardziej za. No. Mało tego powiem inaczej. Ta gra mogła tak wyglądać od początku. O, szybciej, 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 szybciej.
Ała. Dawaj, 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 dawaj. Potem się zdążymy zgasić, ok. Ciekawe. Ojej, tu już nieciekawie. Co my tu mamy? Brzuszek jak zwykle miękki. A! No tego już nie mogłem niestety przeżyć. Jakieś nowe, nieznane mi bataliony. Helikopter, no testujemy, no nie ma innego wyjścia. Musimy to sprawdzić. Helikopter, jak tu się poruszać? No to na boki. Okej, tu skręcamy. A do przodu? O, jest, coś się dzieje, coś się dzieje. Lecimy! Wow, co my tu mamy? Działko! Przybliżenie. A jak tu z rakiet? O, jeszcze w tą grę tutaj tak nie grałem. Ła, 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 ła. Zastanawiam się, czy ona jest celowana. Chyba tak. Prój, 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 prój. Chyba za daleko troszeczkę, żeby go trafić. A zobaczymy, jak tutaj może z celem takim statycznym. Ło, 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 jak to się majta. Panie, spokojnie pan, bo spadniemy.
Sojusznicy przejęli strefę.
Co, rozbije się? Ła! Jakie te rakiety skrętne. Nie, widz z tego trybu. Hamuj w ogóle, hamuj człowieku, hamuj! Aaaa!
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Wow, jak tu się te jednostki rozpiernicza z tego. To bo się rozbijemy! Leć, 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 orle! Do góry, do góry, do góry, do góry. Jest, dobra. Jak tu wyhamować, żeby on stanął sobie w miarę w miejscu. Do góry, do góry, do góry. Co my tam? A, dostajemy już. Gazu. A, nie dałem rady. Sterowane rakiety, działko, duża zwrotność. Zobaczmy jeszcze to, co to jest. Działko przeciwlotnicze. Tak mi się wydaje. No jak?
Przejęli strefę.
Podejrzewam, że w zwalczaniu zwykłych czołgów podstawowych to szans wielkich nie będzie miało. No ale czymś do tych helikopterów strzelać trzeba.
Wow, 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 wow. W ogóle poprawione odgłosy. Poprawiona grafika. No, powiem wam, że tutaj ostro, ostro pociągnęli do przodu. Nie spodziewałem się aż takiej różnicy.
Sojusznicy przejęli strefę.
Wiadomo było, że coś tam jednak zmieniają, ale żeby aż tak? Naprawdę, naprawdę fajnie. Kurde, jak to napiernicza, jeden zgrzyt tylko idzie. Dobra, zdaje się, że już spadnie. Drugi. Coś tam dostał, ale za słabo. Leopardzik, czy ja zdążę przeładować? Fajnie by było gdzieś mu na tyłek wyjechać. Zobaczylibyśmy, czy damy radę go z czegoś takiego przestrzelić. A, padł za szybko. Cienias.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Coś tam dostaje, ale niewiele. Arta. Jedziemy. A, kurde, spłonęliśmy. <laughs> Jak to wygląda, jak normalnie jakiś obcy decydujący starcie. Jeszcze raz leopardzika. Zdaje się, że troszeczkę wygrywamy. Mamy więcej punktów przejętej tej strefy. Wow. A masz.
Sojusznicy przejęli strefę.
Ale mi przyfasolił. Z rakiety. Uciekł. No, wyleć, wyleć. Pogonił go. Dawaj, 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 dawaj. Naprawiamy się, naprawiamy. Z tego co widzę, to tutaj jedna skrzynka naprawia tak jakby wszystko. Właściwie nawet nie widzę, żeby to była jakaś skrzynka. Może to jakaś umiejętność załogi jest? Rozbije się? Tak. Pewnie. Wow! Wow! Poleciał! Zdaje się, że to będzie już wygrana. Jedziesz, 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 B nam odbijają. Dawaj, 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 dawaj. Tu coś jest. Tu jeszcze kawałek. Gdzie ta godzina się skryła?
Tylko tak dalej, a wygramy.
Tutaj.
Kurde, strasznie długo przeładowujemy. Ale jest. Czwarte miejsce w drużynie, nie jest tak źle. No cóż wam powiem. Jest.